Psychologiczne mechanizmy uzależnienia od alkoholu, czyli co drzemie w tej pijanej głowie, ciąg dalszy. Dziś chciałbym Wam powiedzieć o tolerancji i adaptacji. Co to jest tolerancja? Pamiętacie kiedyś y, początki kariery picia waszego bądź y, waszych bliskich? E, niewinna impreza wieczorna, jakieś tam dwa, trzy drinki, fantastyczna zabawa, śmiech do łez, powrót do domu, e, jeszcze może kolacyjka, kąpiel, rano pobudka, śniadanko i wszystko w porządku, nie? Dziś zdecydowanie inna wersja zdarzeń już jest, prawda? To już jest coś zupełnie radykalnie innego, to już jest walenie do odcięcia, to już jest petarda, to jest pyda, to już jest powrót do domu, jeps, spanie w opakowaniu, gdzieś kuźwa na kanapie, rano, pobudka, kac gigant, drgawki, e, objawy abstynencyjne, ciarki, zimno, ciepło, poty. No właśnie, skąd się to bierze? No bierze się to, że mm, bierze się to stąd, że alkohol jest trucizną. To jest trucizna, to jest etanol. E, organizm buduje przeciwciała, broniąc się przed trucizną, którą wlewamy w siebie. E, buduje przeciwciała i wtedy potrzebujemy wypić coraz więcej, żeby osiągnąć zamierzony efekt. I wtedy jeszcze szczycimy się wielce, że pff, ja to mam mocną głowę. Mocna głowa w piciu znaczy, że problem alkoholowy już jest bardzo daleko posunięty. Tolerancja i adaptacja. Regularne spożywanie alkoholu prowadzi do rozwoju tolerancji, co oznacza, że osoba musi pić coraz więcej, aby osiągnąć ten sam efekt. Mózg adaptuje się do obecności alkoholu, co powoduje, że jego brak, brak alkoholu we krwi, w organizmie powoduje objawy abstynencyjne. Bardzo złe samopoczucie. Wystarczy klinik, nasz wymarzony klinik wtedy, nie? Klinik poranny. Tak piwko szczeli w niedzielę rana. Wow, od razu lepiej. Czy to normalne? Na pewno nie. To już jest choroba. To już jest mocno zaawansowana choroba alkoholowa, która jest chorobą śmiertelną i ze śmiertelną powagą proszę ją traktujcie.
Tyle. Tyle na dzisiaj. Może następny etap jutro. Jeżeli znajdę czas, chciałbym Wam codziennie następne, następne symptomy psychologicznych mechanizmów uzależnienia od alkoholu przybliżać. A na dziś wszystkiego dobrego. Bardzo Wam dziękuję za obecność. Pozdrawiam z Panem Bogiem. Miejcie się najlepiej na świecie. Pamiętaj, pomyśl, ile kosztuje Ci alkohol. Jeżeli więcej niż tylko hajs, to już problem jest ogromny. Trzymajcie. Pa.